Nowy sezon drugi trafił do Fortnite, a wraz z nim nowy movement, moce, bronie oraz miejscówki z bossami. Medalion Hadesa po likwidacji odnawia nam zdrowie jak dawny syfon. Medalion Cerbera pozwala nam na daszowanie, czyli inaczej mówiąc na swego rodzaju skok. Medalion Aresa za to zwiększa obrażenia naszych broni na odległość. No i ostatni już, czyli medalion Zeusa pozwala nam na zwiększenie szybkości ruchu oraz wysokość skoku. Mamy to, po prawie dwudziestu godzinach czekania na nowy sezon w końcu można grać, więc sobie na szybko polecimy. Bierzemy skrzynkę i dojeżdżamy sobie ziomeczka, bo z tego co widzę ktoś tutaj chodzi, a bardziej kroki są. Dostał siedemnaście biało. No chodź tutaj, no. trzydzieści, sześćdziesiąt, dead. Ta A R K, muszę przyznać, jest strasznie mocna, no. To będzie chyba najczęściej używana broń. Tymczasem jeszcze tutaj jakiś ziomeczek jest. Na szybko sobie wyjdę. Rzucę mu te czepiaki. Kolega snajpi, a podobno snajperki miały być usunięte, więc nie wiem, co się tutaj podziało. Jeszcze chyba na hita rozwalają budowlę, dostał. Biało. No chodźżeż tutaj, no. Dead, dobra, leżysz. Okej, przeładowujemy sobie A R K. Med. Jakaś maszyna tutaj jeszcze widzę, że stoi. Zaraz sobie zobaczymy, co to w ogóle robi. Jest tutaj drop narysowany. Zatwierdzamy. No i co, normalnie mi drop z nieba zleci? Co jest? Normalnie dropy teraz z nieba latają. To jest strasznie O P. Jeszcze tutaj widzę, że zmienili i nie ma heala, tylko tutaj jest yy, bronie są w automatach. Jeszcze tutaj jakiś ziomeczek zabłądził, więc na szybko trzeba go się pozbyć. Nie trafiłem. Dostał. Biało, dead. Dobra, ty leżysz. Przodowujemy. Jeszcze big. I trzeba zobaczyć, co w tych dropach w ogóle jest, jak go sobie zamówiliśmy, a w nich jest snajperka. Na szybko sobie bierzemy. Snajperka dalej bije na hita, co ciekawe. Tutaj jakaś walka się toczy, najprawdopodobniej chłop z botem się bije. Nie trafiłem niestety. Na szybko sobie podjeżdżamy. Znowu nie trafiłem. Czy ten chłop ma snajpę, czy co? Na pewno idzie do sejfu, to jest głupie, co on robi w zasadzie. Podjeżdżamy. Wjazd A R-ki. Hoho! Strasznie mocna ta A R K, muszę przyznać. Szczerze, to będzie bardzo mocna broń, ale zarazem bardzo denerwująca. Box? Dostał? Dead? Dobra, ty leżysz. Przodowujemy. On miał jakąś A R K z, yy, z celownikiem, ale chyba moja jest lepsza. A przed nami jakiś medalion jest, więc na szybko sobie go skasujemy. Wysiadka. Zdarzenie czołowe. Box. Niestety nie trafiłem w edycję. Wyjdę sobie nad niego. Naprawdę? Będziesz boksy grał? Jeszcze przez ściany mi będziesz dawał? Oczywiście, że tak, oczywiście. Jakiś jeszcze ma nowy karabin albo S M G, nie wiem co to jest.
Dostał dwadzieścia, krak. No chodź, tutaj jesteś już mój, no. Wbija- wbita? Biało? Dead, dobra, leżysz, box. Podnosimy sobie medalion. Aspekt wampiryczny, moc odzyskiwania sił zdrowotnych pozwala kraść uzdrawiającą energię po likwidacji wrogów, czyli inaczej chyba działa jak syfon po prostu. Jestem w jakiejś rzece, w której jak się naciśnie skok, to przenosi nas do przodu. Dziwne to jest szczerze. Wyjdziemy sobie i zobaczymy, czy to działa na lądzie. Jak najbardziej działa, mit potwierdzony. Lecimy dalej. Idziemy sobie na wyspę. A jednak nie, bo tam jakiś ziomeczek jeszcze za nami chodzi. Niestety nie trafiłem, bo się zabudował. Wyjdziemy sobie na górę. Tam ktoś się jeszcze strzela. No co ty robisz, no? Boksy będziesz grał? Jeszcze jakąś moc używa? Co jest? Halo, co tu się stało? Nie, no nie mogę, no. Wychodź mi na szybko. Co to się dzieje? Dobra, chill. Jednak nie chill, bo chłopie musi spamić, no oczywiście.
G G's, bro.
Lekka zmiana planów, a mianowicie no build. Lądujemy, bierzemy jakąś mityczną skrzynkę, zabieramy. Tu jakiś chłop idzie, kasujemy. Nie trafiam nic, co jest? Dead, dobra, ty leżysz. Na szybko sobie tutaj zawijamy, skrzydła. Ty, te skrzydła fajne są, muszę przyznać, nawet bardzo fajne. Tutaj dopiero ktoś jeszcze leci. Lądujemy. Nawet nie wiem jak. Bierzemy kolejną skrzynkę. Tutaj się strzelają. Krak, biało, dead, dobra, leżycie. Bardziej jeden ode mnie leży. Lecimy sobie na szybko w tego chłopa. Bo mnie tam zdenerwował wcześniej, bo do mnie strzelał. Gdzie ty chodzisz, no? Dostał? Co jest? Impuls? Dobra, na szybko sobie uciekamy. Uciekaj mi tutaj. Mini. Jeszcze big. I wracamy sobie na szybko. To już jest chyba inny jakiś. Dostał? Spam? Biało? Dead? Dobra, ty leżysz. Przodowujemy. Tutaj jeszcze ktoś idzie kolejny. Skrzydła. Lądujemy. Przez ścianę sześćdziesiąt. Krak. Dead. Dobra, leżysz. Kolejne jakieś skrzydła na wizualizacji widzę. Na szybko sobie wyjdziemy do góry. Polecimy. Chłop tutaj przyszedł, strzela do mnie, trafia mnie przez, przez daszek. Ciekawe jak. Dostał? sto? No chodź tutaj, no. Biało, dead, dobra, leżysz. No i kolejny? No ile was tu? Dobra, na szybko sobie tutaj polecimy. Pójdziemy sobie tą mocą. Dobra, chill. Na szybko do tyłu. I tutaj się biją, więc sobie wracamy. Dostał pięćdziesiąt. Z tego co widzę, już zlikwidował. Krak, biało. No chodź tutaj, no. Dead, dobra, leżysz, przodowanie. I wróciłem sobie jeszcze na miejscówkę, bo ktoś tutaj jest. Dostał. No na jednego hita jesteś, no.
Dobra, wychodzimy sobie tutaj. Nie wiem, co tutaj się stało w ogóle z tymi skrzydłami. Tutaj jest Ares jeszcze. Biało dead. Leżysz. Kasujemy sobie Aresa. Co on ma? On ma tą mityczną A R-kę. Powiedz, że tak. On ma mityczną A R-kę. Co jest? Medalion? No i co to robi? Aspekt walki. Przygotuj się do wojny, obdarza twoją broń dystansową zwiększonymi obrażeniami. Ujawnia twoją pozycję, no to jak wszystkie. Czy chcesz mi powiedzieć, że moja A R-ka będzie jeszcze bardziej mocniejsza? Tutaj ktoś pode mną tupta, ale my sobie na szybko zaraz na wyspę pojedziemy. Weźmiemy wyspę i zobaczymy w ogóle, co na niej jest. A na wyspie niestety nic ciekawego się nie stało, jedynie te skrzydła lecą. Lecimy sobie do góry, do mnie strzelają niestety. Z tego co widzę, tutaj te skrzydła się rozwalają, więc nie można długo na nich latać, jak ktoś strzela. Butle bierzemy. Tutaj jest jeden ziomeczek, dostał trochę. A no faktycznie, skrzydła się rozwalają. Tutaj i sobie przeładuję jeszcze. Jakaś kaczka idzie, trzydzieści. trzydzieści. Polecimy sobie. Niestety nie mogę zlecieć, no. Dobra, pikujemy w dół. Nie ukrywam, fajnie jakby zaczęli walczyć ze sobą. Już się skończyła walka, zostało top dwa. Chłop ucieka do góry, też ma skrzydła. Dostał trzydzieści, sześćdziesiąt, dziewięćdziesiąt. Krak. Ta R K jest przepotężna jeszcze z tą mocą. Coś pięknego muszę przyznać. Chyba już wiem, gdzie będę latał przez tą miejscówkę. To jest coś cudownego. Dajcie koniecznie znać, gdzie wy za to będziecie latać, bo to też jest dosyć ciekawe. Tymczasem ziomeczek sobie dopiero przelatuje. Przeładowanie. Dajżeż mi wygrać, no. Med, jeszcze na szybko, żeby zabezpieczyć. Chłop kampi za tym drzewem i kamieniem jednocześnie. Nie trafiłem? Dostał? Biało? Dead! Dobra, let's go! Ja miałem jeden medalion, ile on miał? Chyba z trzy miał. Mniejsza, ważne, że wygrałem. Zaraz idziemy jeszcze przetestować, jak wygląda nowa parasolka w nowym sezonie. Oto parasolka za wina w sezonie drugim. A dla osób, które oglądają filmy do samego końca, mam dla was konkurs na karnet bojowy tego sezonu. Jedyne co wystarczy zrobić, to jeśli wbijecie pięćdziesiąt like pod tym filmem, zostawicie suba oraz napiszecie, jak wam się podoba sezon i dlaczego to właśnie ty miałbyś wygrać, to wylosuję zwycięzcę karnetu za tydzień w sobotę. A teraz robimy szybki przegląd karnetu. Na pierwszej stronie jest Cerber w wersji niebieskiej. Na drugiej stronie jest Cerber już w wersji złotej. Jak po mojemu Cerber w wersji niebieskiej jest lepszy, ale kto co lubi. Ten motor jest bardzo fajny z tego co widzę. Kolejna jest Afrodyta na kolejnej stronie, bardzo ładny skin zresztą. Jak po mojemu ludzie będą nim grać na arenach, tak jak była kiedyś Lara Croft. Tutaj jest Afrodyta w wersji różowej, ale jak po mojemu ta jest dużo lepsza, ale kto co lubi. Kolejna jest jakaś emotka, to jest do tej różowej Afrodyty. Okej, w porządku.
Co tam kolejnego? Na kolejnej stronie jest Glucior. Glucior totalny szef jak po mojemu, duże mięśnie ma, więc fajny skin. Kolejna jest jakaś emotka do gluta, ale to jest już mniej istotne. Tutaj jest w wersji fioletowej. Kolejna jest meduza, jakaś emotka do meduzy, nawet w porządku. Tutaj meduza w wersji fioletowej albo w innej po prostu. Kolejny jest Zeus. Fajny skin, jak po mojemu duży strasznie, ale kto co lubi. Emotka do Zeusa. Zeus w innej wersji, tamta jak po mojemu jest dużo lepsza. Kolejna jest y, jakaś emotka, ta emotka nawet fajna. Skinek Artemidy. No i na końcu Hades. Jak po mojemu fajny jest nawet ten Hades, przez tą maskę w szczególności mu to dodaje uroku. Tutaj jest jakaś emotka do Hadesa, jakaś przemiana albo nie wiadomo co. No i na końcu lotnia. Ta lotnia jak po mojemu totalny szef, więc jeśli ktoś chce wygrać, to jeszcze raz zachęcam do brania udziału w konkursie, a ja już nie przedłużam. Do następnego. Cześć!